Siema skurwysyny i ręciarze, przez ostatnie dwa lata mnie nie było, bo pierdolone żydowskie kurwy z Mossadu zgarnęły mnie i zamknęły w Białowieży, ale wspaniały polityk Rebe Braunenko uwolnił mnie za kaucją w wysokości pięciu złotych i czterdziestu groszy, ale koniec tego pierdolenia. Dzisiaj porozmawiamy sobie o bezrobotnych patafianach bez szkoły chodzenia i ofiarach pękniętego kondoma, czyli ludologach judologach. To jest taka banda życiowych nieudaczników, która napierdala w pedalskie gierki dla pedałów i przy okazji coś seplenią przez swoje dysleksyjne dystroficzne ryje o upadku gier i patelni wok. Jednak co tam się odpierdala, to kurwa Rydzyk powinien im nałożyć ekskomunikę z Natankiem i Wyszyńskim na te ich demoniczne gry komputerowe, czyli jakieś Dark Soulsy dla ludzi z zasiłkiem i po ole ole, gdzie jest napierdolone przycisków, jakby to była kurwa deska rozdzielcza. F szesnaście totalny autyzm, nie ma chuja. A potem takie kurwa arkadzikusy, wężojady, spermojady i kiszki stolcowe pierdolą coś o imersji i doświadczeniu, gdzie ich jedynym życiowym było spłukiwanie ich krzywych jak banan ryj w klozecie. No bo kurwa twoja mać, niech ktoś mi wytłumaczy, skąd oni mają czas na sranie takim gównem na ich bieda kanałach. Chyba nie dlatego, bo mają pracę i rodziny. Nie, no nie kurwa. Jedyne, czym mogliby się pochwalić, to ilość godzin w jakichś Bloodborne'ach i Lies of Penis, bo tym spermoklipom to jedynie zostało do szpanowania przy swoich wiernych pieskach z czatu, które napierdalają szkielecika dwadzieścia miesięcy jak ten Marek Aureliusz jebany skurwysyn, chuj mu w dupę, przez niego upadł Rzym jak ten menel kiszczakowy na hita. A teraz szybki kamszocik i lecimy po kolei z kurewkami. Kiszakaka Dracula menelobójca to dupo Kanapkowicz z najgłębszej części diabelskiego anusa. Wygląda, jakby kurwa urwał się z łap gołębia na bumerangu, ale zamiast gołębia łapie kolejny zasiłek i dotacja od Mariusz Januszy Bolesławów Kolesławów, co nie mają nic innego do roboty jak oglądanie debaty jakichś żydowskich elit pokroju Soiberga Menceniuka albo Stanowskiego. No po prostu śmiech kurwa na sali. Z moich źródeł o tym K W D dowiedziałam się ostatnio, że od Kiszczaka odeszła Madzia. No i dlaczego kurwa a, a kto zrobi przepyszne ziemniaczki wertykalnie wpychane do pojemnej tchawicy Rumunki na wielkie soczyste czarne obrzezane kutaski? Obesrany pewnie lata z poszlachtowaną dupą, którą myje jakimś węglem od brudnego kobyloka bąkolarza. Nawet małpa z pierdolcem zrobiłaby lepszy content niż ta pierdoła. Na przykład Grzegorz Braun Best Moments dwa tysiące dwadzieścia pięć hit zobacz C D Action P cztery kropka P L snakeiter wężojad, którego nazwa wzięła się od opierdalania ludologicznego kutaska kiszki ziemniaczanej kurwy jebanej. C P L S Gay moda, który gdyby nie intensywne polerowanie chorążego torpedy, to by nikt o nim nie pamiętał. P to aparycji, prawiczka i dziewicy analnej. Torba nazwał się na cześć jakiejś chujowej serii dla pejsatyki tajcowców z Ukrainy czy innej Palestyny, a zapierdala, jakby spieszył się po kondom do Biedronki. Lepiej już zagrać w Kakolt Simulator niż to gówno. Jebać skradanki. Skradać możesz się co najwyżej po wypłatę starego na kolejne gry dla szabeskojów pierdolony co jebcowalony w kakao przez stado goryli. Arkadiku skurwadziku spierdolony. Stary pedofil wyrwany z reklam Tefala czy tam innego T V Market. Z silimi zwieracz i jebni startera z dupy zryty gazulcu z muszli klozetowej. Czy to prawda, że w Ordo Iuris macie własne D D Mansiona? To była nawijka od Demago Korgie, post zatwierdzony przez George'a Sorosa buhahaha i masz grzyba na kutasie ty molestowany rodzynie z Sierra Leone. Mam nadzieję, że jak Ruscy wejdą na Polskę, to pójdziesz w kamasze i wypierdolisz się na minę przeciwlotniczą ty pierdolony uchodzo z niby Bambi. Dekluje co ci pąż oruje. Jebany szon wyrwany z patrolu moralnego niepokoju i wstyd dla rodzicielstwa. Takie gówno jak ty zostałoby szybko wypierdolone przez inżynierów i lekarzy z Tadżykistanu lucyferska pomywaczko cygańskich główien z Jugowa. Nigdy nie zaruchasz Rumuna z listem gończym, a tym bardziej nie skoczysz mu na makropenisa waląc konia do tego grona Legionów Fisher Price'a przerżnięty dzbanie w podniebienie merdany przez pały z Warszawy. Jeśli myślicie, że to koniec, to takiego chuja. Tak to jest z wami pierdolone bambusy z Syberii. Pamiętajcie, ludolog znaczy renta. S V G V Rules, a wszystkim pejsom kosa pod żebro i pod latarnię. A teraz honorowe samobójstwa dla tych kutasiarzy. M C April, Sweet Pierdopędzie dzyndzla i pisiora chuje głowy mózgu upierdoleńcu. Mam nadzieję, że załatwisz sobie wór Kolineksów na tą pysiastą gębę zamiast wkładać pęt w wydech od skuterka Aprila. Krzyżyk na drogę i targaj drożdża. Wiktorek Piasecki z Szczecinka, czyli Batman Izrael. Wysłałem na adres twojej starej armaturę grzewczą, żebyś ty zimy nie zmarzł pod mostem, ty wypierdolony przez Łyżwińskiego i Prokopa Wieśniaku. Jak tam twoje sześć milionów multikont, a tak naprawdę to dwieście siedemdziesiąt jeden tysięcy zaburzeń hormonalnych. Myślisz, że jak kurwa będziesz srał nie u siebie, to osiągniesz coś w swoim żałosnym żywocie? To cię stara w chuj robi. Targaj pejsa i wyjadaj rodzyny z dupy Millera bojlerze. S jeden chuj do oszczania. Jesteś tak kurwa żałosną kreaturą, że surykatki ci zwiewają z jurty ukraińskiej czopie z Wąchocka, a twoi pejsaci koledzy mogą co najwyżej obrabiać cygańskiemu lordowi. Nadal wierz w swoje teorie spiskowe z żółtymi napisami o jakichś Wojti Badylach Frędzlu, Polish Anal Media Strakauer i Jidysz Community Discord Modding Server. Takiego autystycznego przedszkola to jeszcze kurwa nie było. Młot pod pizdy chronicznie upośledzonej moderacji na czele z Anal Noisem i Chujminstisem. Fajnie, że se trzymacie pedofilów na serwie, jakby to była jakaś wyspa Epsteina. Zdetonować to gówno w pizdu. Nefty moczuj czy jak tam się kurwa zwierz pierdolony autysto jebany. Oby ci usechł szyn ty syn praczki z Paragwaju. Myślisz, że nikt nie zapomni, jak obladzałeś Wolverinowi z Dolnego Śląska szympansie, a tu takiego. Opierdol klamkę od tarpana i kiełkuj porost na dupie negusie. I ostatni blok pod kretami dla siusiaczków z Tcherzyders i innych ośrodków psychiatrycznych w Rybniku, gdzie siedzą takie pesie na rencie z zusu. Grajcie tylko w Arkanie, Seguale oraz jeszcze jakiejś produkcji elektronicznej obstrukcji kurwy z Bysia Żula, a nie gówna jakichś Bartosiaków, co wyglądają jak jakieś Excele dla pracownic z urzędu skarbowego, a najlepszy streamer to Rusia Rucha, co brzmi jak Rus się a was wyrucha na szeple i chrywny tego kurwa ten. I jeszcze jedno chuja możecie co najwyżej obciągać ludologicznego. Jestem niepokonana jak Andrew Golara Professional Fighter. Sayonara Sanakutasa.